Od tego momentu zależy cała przyszłość ludzkości. Proszę wejść do środka i pokazać, z czego zrobiony jest człowiek. Proszę, a tutaj są kluczyki w ogóle.
Witam Państwa bardzo serdecznie w Klancyk Show.
Ja to otwieram.
Co tu się będzie działo? Łatwiej było powiedzieć, co się nie będzie działo. Ale czy pani wie, że bocian nie przynosi tak naprawdę dzieci?
Bocian?
Oczywiście!
Że dzieci.
Przynosi.
Dzieci przynosi kapusta.
Będzie tu improwizacja, co zakłada oczywiście pewną niewiadomą.
Co to może być jeszcze? Nie wiem.
Bardzo lekka sztanga, ale duża, więc czujesz się dobrze ćwicząc nią.
Takie coś, przez co można patrzeć na ludzi, jak się nie ma okien w domu.
Nie wiem, o czym będą sceny, to też zależy od Państwa. Będę brał od Was inspirację,
Boisz się śmierci, ty gnoju z północy?
Boję się tak, jak dzień boi się nocy.
bo te inspiracje będą bezpośrednio wykorzystywane przez naszych uczestników w tym turnieju. Od Państwa potrzebuję relacji, rodzaju relacji, który będzie... Dziękuję, dostałem tą relację. Dobrze, wezmę chyba to. Chciałem podziękować tylko za inspirację relacji Warszawa-Kraków.
Ja nigdy nie czułem, że jest człowiek, który chce mi coś powiedzieć, że jest człowiek, który zrozumiał istotę mojego człowieczeństwa, że jest człowiek, który mnie pokochał, że zobaczył tego geniusza, który może prowadzić swoje życie. Ja pana kocham! Ja kocham pana.
Ja rozumiem, to jest bardzo częste, ale jednak proszę zapiąć pasy.
Dziękujemy bardzo wszystkim, dziękujemy również Państwu, bo gorzej niż granie do pustej sali online jest granie online do pustych domów. <laughs> Gdyby Państwo kupili to i wyszli, to dopiero byłoby przykre. To był Klancyk Show. Dziękujemy.